Dzień przed ślubem, Aga, dobrze ja pamiętam, że wypisywał do ciebie twój ex.
O.
Tak, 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 tak.
I, i jakby, jak, jak ty, Wojtek, widząc to potem w telewizji, czy ty w ogóle wiedziałeś o tym wcześniej, czy właśnie faktycznie w dniu emisji tego odcinka akurat, to był bodajże jakiś trzeci, czy wtedy się o tym dowiedziałeś?
No niestety to była taka historia, że ja się dowiedziałem w dniu emisji tego odcinka. Jeszcze dobrze pamiętam, że ja nie usłyszałem dokładnie, dziewczyny dyskutowały ze sobą w, w samochodzie i ja nagle tak podnoszę głowę i patrzę się i ja mówię: Aga, ale o czym wy teraz mówicie w, w tym odcinku? A ona mówi, no bo zadzwoni ten właśnie, nie będę mówić tutaj imion. Ja mówię, no dobra, no. Ja mówię, i co, co tam się dzieje? No i Aga mi oczywiście opowiedziała, tak, tak, tak.
My sobie potem wszystko wyjaśniliśmy, ja mu wszystko wytłumaczyłam. To też wynikało z tego, że ja nie chciałam Wojtkowi o tym wcześniej mówić, bo nie wiedziałam, czy to będzie wmontowane.
Więc tutaj nic,
No oczywiście taki smaczek, że musieli to w montaż wrzucić i w odcinek.
co tu dużo mówić, no każdy miał swoje życie, więc nie mamy być o co na siebie, tak?
Tak.
Podjęliśmy decyzję o wystąpieniu w, programu, w, w programie, ale każdy tak naprawdę do dnia ślubu miał jeszcze swoje, na przykład mógł mieć niepozamykane jakieś sprawy, e, życie i wszystko to się toczyło, tak? Więc tutaj, e, tutaj nie mieliśmy się na co się gniewać, tak? E, chłopak Agi, były chłopak Agi się do niej odzywał, do mnie się mogła odzywać była dziewczyna, gdyż tak naprawdę to nie było już wcześniej powiedziane, że ja z kimś chodziłem, zaręczyłem się i w ogóle, więc to jest, to jest tak naprawdę dzień ślubu, to tak naprawdę to był początek nowej drogi.
Mhm. Tak. Ale Aga zamącił ci wtedy w głowie, czy jakby ty byłaś pewna swego, że idziesz teraz do przodu i...
Kompletnie, bo kompletnie się tym w ogóle nie przejęłam i to było jak w drodze w samochodzie. Ja to przeczytałam, zamknęłam i tyle. Zapomniałam w ogóle potem o tym. W ogóle nie, absolutnie nie, bo ja wiedziałam, po co tam idę. Ja wiedziałam, że ja idę po męża. Ja wiedziałam, że z tym mężem stamtąd wyjdę. Ja to po prostu wiedziałam. Sobie cały czas to powtarzałam. No i
No i wyszło pięknie.
tak.
A dzisiaj macie jakikolwiek kontakt, czy po prostu postanowiłaś odciąć tę znajomość?
Odcięłam.